Jesteśmy właśnie w Knurowie u pana Zbyszka. Tutaj macie kompresor 300-barowy. Właśnie dwie butle naraz się ładują powietrzem. Kompresor porządny, sprzęt z filtrem, czyli mamy gwarancję tego, że powietrze jest suche, że nie przechodzi tam żadna wilgoć, aby to potem nie powodowało korozji kartuszu. I potrzebujecie właśnie kogoś z takim urządzeniem, czyli mówię, albo za jakieś centra nurkowe lub straż pożarną. I to w zasadzie tyle. Dzisiaj mały wypadzik, sobota, wolne postrzelać z chłopakami. A to już powinien być Maciek gdzieś na polu po lewej. Mamy tutaj takie pole, gdzie nikt się do nas, że tak powiem, nie czepia. Sobie tu strzelamy. Jest już Adam i Maciek. O, proszę bardzo. My dzisiaj HFT, ale w terenie. Mamy takie łąkę.
Chce mi się ustawiać, bo jak będę złamanej.
Chłopaki działają, cele porozstawiane. I robimy mały piknik strzelecki. <laughs> Mata jest, figurki są, cele są, można się bawić. A niebawem będziemy strzelać na arenie.
A co to dziś będziemy testować? Powiedzcie mi. Na arenie.
Tak.
No to.
Maciek testuje turecki sprzęt Tormenta, ale przerobiony
Tak, co my tu mamy? Ale przerobione.
przez pana takiego Tomka z Częstochowy. Starszy, poważny pan, pasjonat, który nie jest żadnym tunerem. Nigdzie się nie ogłasza i robi karabinki dla siebie. Zrobił tutaj wszystko full, poprawił. Przeładowanie chodzi w HW100 i włożył lufę od HW100 4,5 mm. No i na zwykłym jakimś, że tak powiem, nie najlepszym śrucie, jakimś monsterze strzelamy. No i Maciek mówi, że tam jedną dziurę w zasadzie wycina, na razie 30 metrów. Za chwilę damy sprzęcik na 50. No i dość ergonomiczny karabinek, chwyt, szyna podwójna, no i dość dużo powietrza. Bo widzę, że Maciek już jedzie chyba z drugim czy trzecim magazynkiem, a tam ledwo drgnęła ta wskazóweczka. Tu mamy jedną butlę, no i tutaj mamy jeszcze w kartuszu. To jest połączone rurkami miedzianymi, żeby te powietrze przechodziło z jednego do drugiego przy pompowaniu.
No i pan Tomek poprawił również te zimne luty, które tam były. Także nic tutaj nie puszcza. Spust poprawiony, zamek dwutak poprawiony, lufa wymieniona. Wszystko wypolerowane, karabinek chodzi naprawdę kapitalnie. Jak?
Tak.
Tutaj Adam sobie strzela z FX-a Dreamline i tam mamy Krala Punchera od Maćka w kalibrze 5,5 mm.
Panczem.
No i takimi zabaweczkami dzisiaj się bawimy. <laughs> Reximex Tormenta z lufą od HW100. Chodź sobie rozłożymy jeszcze figurki, wiesz? Jakbyśmy wbili
Ale aż nie wierzę.
50 metrów, zaraz figurkę zdejmiemy. Tormenta zrobiła jedną dziurę na 50 metrów, oddałem 4 strzały, jest lekki wiatr, czuć go cały czas, ale strzelam śrutę Monster 4,5 specjalnie, cięższym i to jest po prostu coś pięknego.
Słuchajcie, no bajka.
Maciek widział na optyce.
Bajka, w optyce widziałem już.
No.
Pyk, kurde, niesamowite. Niesamowite.
<laughs> 50 metrów. Czy...
Budżetowy karabinek, fakt faktem. Słuchajcie, że jest poprawiony przez znawcę, no ale to jest i tak karabinek, no załóżmy do 3000 razem z tymi poprawkami.
No jest, jest.
No
Nie?
nie wiem, jak go Rafał będzie sprzedawał.
<laughs> A tutaj, proszę Państwa, Katran C, tak? Katran C. O, widzę tutaj Rafał pozakładał tu kolimator, tu to, tu tamto. Latarka, wszystko jest. Przepiękny karabinek. Jeszcze tłumik sobie wkręcił. Dwójnóg widzę z Lipersa. Ten sam co ja mam. Okej, pięknie, pięknie.
Zobaczymy.
Pięknie, pięknie. Luneta Diamondback. Dobra, strzelamy. Najpierw zerowanie 30 metrów.